Wyglądasz jak pani profesor.
Ja już mam. Tak? Bo ja <laughs> jestem. Dzisiaj moja asystentka Ola i prywatnie y, przyjaciółka moja będzie testować gadżety różnego rodzaju.
Może tylko mi nie wsadzaj nic do ust takiego przed kamerami.
<laughs> Przecież ci nic nie... Ola! Jakiś ci się fantazję uruchomił. Ola nie wie, co ja mam w torbie. Zaraz zasłonię jej oczy.
Jest.
I będziesz dotykać, możesz klikać, ruszać, odtegowywać i masz nam powiedzieć, jak, do czego twoim zdaniem to służy. Proszę bardzo.
Jest już po dwudziestej drugiej, moja droga.
Uwaga. Tak. To jest osiemnaście plus. Uwaga, leci pierwsza rzecz. Do czego może służyć?
No, do wybierania figur. Yy, pozycji seksualnej.
Widzę, że jest ci znajoma.
<laughs> I widziałam w Zakopanem na straganach.
<laughs> Pokażmy takie, takie, no wiadomo.
Ja zobaczę na koniec, czy mogę...
Możesz zobaczyć. I tutaj mamy napisane na przykład kiss neck albo lick coś tam, nie widzę co tam jest i tak dalej.
No, po angielsku? Dobra.
Więc, yy, więc to są takie części ciała, no tak, które masz masować, albo lizać, albo całować.
Czynności.
Czyli to nie jest typowo z takimi kamasutrowymi.
Chyba.
Proszę.
E, no, to będzie olejek jakiś. O, atomizer.
No.
Upadło mi. Masz?
No mam.
Czekaj, tu jest atomizer, to w tą stronę.
Nie.
Co?
No dobrze, no.
No nie, atomizer?
To możesz do buzi zaprysa.
Nie. <laughs> Wyciska się?
No.
No przestań!
Oglądalność leci w górę teraz.
Jakaś orężatka.
No, okej, odsłoń oczy.
Nie, no.
Odsłoń w sensie <laughs> oczy. To jest, słuchaj, slow sex, czekaj, pokażę.
Ja tak, tak, takie perfumetka.
Nie, to jest mouth watering spray. Czyli to jest spray, żeby mieć więcej um, śliny w buzi.
Śliny.
No.
A to, ty to psiknij mi, ciekawe czy mi się.
Slow sex. To jest na... <laughs> Co?
A dobre! A ty to testowałaś wcześniej, czy tak na mnie tylko?
Tak. <laughs> Ja to znam.
Aha, i co, masz więcej śliny?
No właśnie na mnie jakoś super to nie działa.
Nie, zjadłam, połknęłam, nic nie mam więcej.
<laughs>
<laughs>
Tutaj nie, nie bierzemy jeńców, ale trzeba tego może trochę więcej psiknąć, bo wiem, że są osoby, którym to odpowiada. Niektórym to odpowiada i naprawdę to lubią. Ja chyba nigdy nie miałam takiej potrzeby, żeby w ogóle używać tego, bo to jest tak jak zas, zaschnie właśnie w ustach. A ty co teraz, jak czujesz?
Nic. <laughs> Było takie słodziutkie, były takie spreje kiedyś. Yy...
W sklepikach szkolnych, jak były jeszcze sklepiki szkolne.
Tak, właśnie, miałam powiedzieć, tak, że w podstawówce takie kupowałam. Psikało się też takim czymś.
Na pewno nie taki.
A może to był prototyp?
Proszę.
Nie, nie gotowa. Aż się boję, co mam na rękach. O. No dobra, no to będzie gumowa jakaś wkładka.
Jaka wkładka, jak myślisz?
Analna mi przychodzi do głowy.
Tak.
No widzisz, dobra jestem, no.
Dobrze, bardzo dobrze.
trzy zero.
Dobrze, korek analny.
<laughs> Gumowy, a nie ma metalowy?
Silikonowy. Są.
No, no.
Są też metalowe, ale ten akurat jest z tego kalendarza adwentowego, więc go wzięłam.
Mm. No koraliki. Też w, w kalendarzu chyba miałaś, takie bordowe.
Do czego są?
Do założenia na szyję.
Nie. Do czego one mogą być, jak myślisz?
Do założenia tobie tak i mnie tak.
A to jest bardzo ciekawe zastosowanie.
No, proszę cię bardzo.
A one...
Jeszcze można tak zakręcić.
Aha, to, to właśnie nie ta impreza.
<laughs>
A one są, oni proponują je do tego, żeby z użyciem olejku masować nimi.
O, fajnie.
Miło, nie?
No. No to bym nie wkładła. Nie wejście do domu strachów.
Proszę.
Czekasz, gdzie na ciebie czeka. Jakie jest niebezpieczeństwo. Agrafka?
Nie.
<laughs>
Na co się wkłada?
Na co się wkłada? Czyli dla mężczyzn.
Też może być na mężczyzn właśnie.
Dla kobiet?
Może być.
No wiem, na sutki.
Tak! <clears throat> Tak. Co w ogóle myślisz o tym?
Myślę. Boję się. Nie, nie, to nie, nie mój klimat.
Nie. To nie jest twój plan.
Mm-mm.
Nie, nie dobrze.
Nie.
To przykro nam. Nie założymy.
Kolczyki w, kolczyki w sutkach. Mm-mm.
Nie. Dobra.
Założyłam tylko na ten, na sweterek.
Tak, był.
<laughs> A, to są te, no. <laughs>
Uwaga, tak sobie świecić to tu, tu, tu. No.
Co?
Można użyć.
Inuk.
Tak.
A to się odcina? Przecina się?
Tak.
To jest wielorazowego użytku.
Można.
To jest jak neblowanie ust.
I to jest niekoniecznie, ale to jest w ogóle taśma, która nie przyczepia się do włosów.
Za bardzo, za bardzo grejem trąca.
Nie trzeba jakoś ręce związać.
O, to... Mhm.
No.
Fajne, bo takie elastyczne.
Mhm. I takie miłe. I jakoś szczególnie nie śmierdzi, nie?
No, śmierdzi.
Aha.
Okay. Ciup. Próbuj.
A. No to, to chyba widać, co to jest, nie?
Co?
No jak wibruje, to wibrator.
No ale jaki?
Ale jaki? Boże, jeszcze trzeba takie modele znać.
Nie. <laughs> Ale do czego byś go użyła?
Też analny?
Niekoniecznie.
No tu ma główkę. To tędy się wsadza.
Tak.
Czy główkę?
Główkę.
Taką wielką?
Ale to nie jest analny. To nie jest analny.
<laughs> Ja myślałam, że tą stroną, to jeszcze się zmieści.
To nie jest analny, to jest raczej taka różdżka do stymulacji.
Do ust?
Do stymulacji.
A nie znajdź mnie od tej strony.
Nie.
<laughs>
Do stymulacji łechtaczki od zewnątrz.
Mhm.
Okej, proszę, przepraszam bardzo.
No to tu się coś wkłada, no nie moją rękę akurat.
A co na przykład?
Coś mniejszego.
A co?
No Jezu. <laughs>
<laughs> Tego uruchomiłaś, trzymając dłużej i teraz raz tylko naciśnij. O.
A. Bo...
Hmm.
Jasno. Mam jeszcze brwi?
Jak <laughs> masz?
Opaski nie polecam.
Potrafię z taką metką chodzić i mi to nie przeszkadza.
A ja pierwsze co przyjeżdżam ze sklepu, to wszystkie metki takie odcinam.
Tutaj mam rzeczy, które właśnie...
Ładny kolor.
Ładne, nie? No.
Ładny, no taki śliwkowy.
No. I tutaj mam te właśnie rzeczy, które dotykałaś przed chwilą. Jak myślisz, czy któraś z tych rzeczy nadaje się na prezent? Wiesz, ładny.
Wszystkie.
Każdą.
Każdą. No, no każdą, nie, wszystkie to przesada.
Tak?
Ale każdą.
Okej. A, <laughs> to nie naraz.
No nie! No, trzeba mieć na inne okazje.
A która ci się podoba najbardziej?
Ten chyba.
Ten? Dajcie znać, czy wy też podarowalibyście na prezent różdżkę. Olu, jak doznania?
Cudowny.
Dziękujemy wam i na pewno wrócimy znowu razem.